Zawsze sobie myślę, że cholerka, dobrze było być dzieciakiem w latach 90. W szkole dealowałeś karteczkami i tazosami, wracałeś na chatę tylko po to, by zjeść obiad i won na dwór pokopać w gałę. A jak miałeś ze dwa zety, no to byłeś królem osiedla, szedłeś po maczugi, do tego loda, oranżadę i jeszcze ci na gumę kulkę starczyło. Tak, to były czasy. Ale dla mnie i pewnie dla wielu z was lata 90. i następujące po nich nowe milenium kojarzą się pewnie jeszcze z czymś innym. Widzicie, dla każdego dzieciaka i nie tylko, były to świetne czasy, by zajarać się fantastyką, a zwłaszcza fantasy. No bo po prawdzie w tamtych czasach od fantasy nie dało się po prostu uciec. W księgarniach ludzie zabijali się o wychodzącego na bieżąco Harry'ego Pottera, na ekranach kin dech zapierała ekranizacja Władcy Pierścieni od Petera Jacksona, a i na kompie było w co zagrać. No bo przecież oczywiście wtedy każdy z nas wchodził coraz mocniej w świat tych diabelskich komputerów i oczywiście gier. Baldur's Gate, Icewind Dale, Heroesy, Gothic, Morrowind, świetnych tytułów osadzonych w settingu magii i miecza było od groma. No a człowiek chłonął tę epickość jak gąbka.
O bogowie! Walka!
Pośród gier była wszakże jedna, która myślę, że definitywnie przypieczętowała mój los jako fana fantastyki i zarazem w pewien sposób przyczyniła się do tego, że właśnie mnie oglądacie. Mówię tu rzecz jasna o Warcrafcie 3. Siemanko, dzień dobry, witam was serdecznie z tej strony Drwal Rębajło w nieco innym materiale niż zwykle. Widzicie, ostatnio mieliśmy dosyć ciekawą rocznicę, mianowicie 20 bitych lat skończył Warcraft 3. W związku z tym pomyślałem sobie, kurczę, fajnie byłoby zrobić na ten temat jakiś materiał, troszkę tak nostalgicznie podejść do tematu, trochę cofnąć się, wiecie, do tych starych, dobrych lat, powspominać, no tym bardziej, że nomen omen, to przecież od Warcrafta zacząłem tworzyć mój kanał. Co mogę więc powiedzieć, mordeczki? Zapraszam was na małą przejażdżkę do krainy nostalgii. A jeżeli wam się spodoba tego typu materiał, jaki zobaczycie, to piszcie oczywiście w komentarzach, może będzie tego więcej. Oczywiście zanim zaczniemy, przypomnę, że jeżeli szukalibyście tej czy innej gry, czy to starszej, czy to nowszej, to najlepiej na Instant Gaming. To jeden z największych sklepów z licencjonowanymi kluczami do gier, a zarazem partner kanału, dlatego wchodząc z linku w opisie macie tam specjalną zniżkę. Polecam, pozdrawiam. A teraz przejdźmy do materiału.
Nasz czas dobiega końca, synu Durotana.
W sumie to wszystko to była wina mojego kumpla, który później został zresztą moim przyjacielem for life i który już od podstawówki był właściwie takim samym nerdem co do fantasy jak ja. Pozdrawiam przy okazji Patryka wraz z rodzinką. Tak czy inaczej, kumpel ten miał u siebie bardzo dużo takich rzeczy z fantasy, tak? Miał podręczniki do Dungeons and Dragons, karty MTG, na przerwach gadaliśmy oczywiście o Władcy Pierścieni, o Heroesach, no i któregoś dnia do mnie właśnie ten kumpel podchodzi, no i mówi, że właśnie skończył grać w Warcrafta i czy grałem w Warcrafta, bo to jest super. Ja mówię, kurde, jaki Warcraft? Jakie Waroro co? Coś tam jakoś chyba widziałem gdzieś tam w jakimś pisemku, jakąś reklamę czy coś, ale tak to nie kojarzyłem zupełnie. No i podrzucił mi oczywiście płytkę i jakoś poszło. Pamiętam, że pierwszym, co mnie w grze chwyciło za mordę, to były cinematiki. Co do tego, że Blizzard zawsze robił doskonałe animacje, no to chyba mówić nie trzeba. No ale dla dzieciaka, który do tej pory czegoś takiego w grach nie widział, to było dosłownie jak film. Zresztą jeżeli chodzi o sposób realizacji, pracę kamery i tak dalej, to do dzisiaj niewiele cinematików może się z tym równać. Wierzcie mi lub nie, ale Warcraft 3 to była dosłownie druga strategia czasu rzeczywistego, w jaką w ogóle grałem w życiu. Pierwszą była dodawana kiedyś do CD Action strategia Saga Rage of the Vikings. No i w sumie chętnie bym ją sobie kiedyś przypomniał. Ale wracając do Warcrafta. Gra wprost zapraszała do siebie z otwartymi ramionami każdego dzieciaka i starszaka. Na dzień dobry witała nas kolorowa, bajkowa wręcz grafika, w głośnikach dudniła bojowa muzyka, no i ten dubbing. Każda jednostka miała coś do powiedzenia, każda brzmiała autentycznie, a jak człowiek skumał, że klikając jednostkę wiele razy, rzuci ona jakimś żartem, to pamiętam, jak siadaliśmy sobie z braćmi i sprawdzaliśmy, jakim tekstem rzuci teraz ten czy tamten jegomość.
To jest moja rura!
Zresztą o tym, jak legendarny jest dubbing tej produkcji, świadczy o to, że w sumie do dzisiaj pamiętam lwią część odzywek i tekstów.
Gotów do pracy. Praca, praca.
Tak, panie. Moje ostrze szuka zemsty. Ostrze mrozu jest głodne. Masz kulkę? O, w krzepi. Czy ty mi grozisz? Jakbyście chcieli posłuchać kiedyś więcej, to nie wiem, piszcie w komentarzach. Kto wie, może zrobimy <laughs> cały odcinek z dubbingowania Warcrafta. <laughs> No ale wracając do tematu. Warcraft 3 oprócz warstwy wizualnej, dźwiękowej i gameplayowej, która była świetna, bo misje były bardzo zróżnicowane i tak naprawdę to te kampanie się właściwie nie nudzą do dzisiaj. Nie bez powodu wspominam głównie kampanię, ponieważ zawsze byłem graczem singlowym, no a wtedy, jeżeli chciało się pograć w multi, no to raczej szło się do kafejki internetowej, no bo na chacie to wiecie, internet przez modem. Albo Neostrada. Warcraft 3 miał tą przewagę, że pozwalał od razu wejść w świat, który pokazywał. Od razu wejść w tą historię. Sam momentalnie podjarałem się opowieścią o wojnie orków z ludźmi, o tajemniczej zarazie, która nękała królestwo Lordaeronu, o liczącej tysiąclecia wojnie między nocnymi elfami i płonącym legionem. Dużo wątków, dużo bohaterów, ale wszystko było podawane i dawkowane tak ciekawie i tak zmyślnie, Że do dziś tak naprawdę niewiele gier potrafi tak dobrze poprowadzić storytelling, jak robił to swego czasu Warcraft 3. Pamiętam do dzisiaj to zdziwko, gdy Arthas, młody książę Lordaeronu, książę ludzi, z którym się człowiek zżył podczas jego kampanii, gdzie był honorowym wojownikiem światłości, powoli staczał się na ciemną stronę, by w końcu zdobyć ostrze mrozu. I zdziwko było takie, gdy w kolejnej kampanii, kampanii nieumarłych, znowu nim graliśmy, tylko tym razem właśnie już po tej złej stronie. No i co było najzabawniejsze, to to, że cały czas mu się kibicowało. Zresztą Warcraft 3 potrafił przedstawić naprawdę całą plejadę interesujących postaci i to zarówno herosów, jak i złoczyńców. Naprawdę dało się ich polubić i naprawdę dało się do nich przywiązać. Zresztą niech pierwszy rzuci kamieniem ten, komu oczy nie spociły się podczas śmierci Groma Hellscreama.
Ja jestem wolny. Przyjacielu, uwolniłeś nas wszystkich.
Myślę, że to właśnie to połączenie ciekawych i grywalnych misji, wyjątkowo przyjaznej i przyjemnej dla oka i dla ucha oprawy oraz bardzo ciekawej historii osadzonej w nie mniej ciekawym uniwersum. No bo z jednej strony Warcraft to klasyczny high fantasy, że tak to nazwiemy, ale z drugiej strony bawi się schematami i to mi się zawsze tam podobało. W Warcrafcie po raz pierwszy spotkałem honorowych orków, co wtedy było nie do pomyślenia. Czy choćby elfy, które nie bały się korzystać z demonicznych mocy, aby przetrwać. Wszystko to wpłynęło na mnie zarówno jako na gracza, ale także jako po prostu fana, odbiorcę popkultury. I chyba przypieczętowało to, że postanowiłem już w to fantasy wejść na całego. A już na pewno Warcraft 3 przypieczętował to, dlaczego na moim kanale pierwszym tematem, jaki się pojawił, to była właśnie historia ze świata Warcrafta. Tutaj taka anegdotka mi się przypomniała odnośnie tego, jak ta fabuła, ta historia opowiedziana w Warcrafcie 3 potrafiła oddziaływać na umysł młodego człowieka. Na Polaku nam pani kazała napisać jakiś list chyba, albo coś takiego. No to ja sobie pomyślałem, a napiszę list oczywiście skąd? No z pola bitwy, nie? No i napisałem tam właśnie list, w którym paladyn pisze do króla, że tam broni granicy przed nieumarłymi i tam właśnie ataki nacierają i tak dalej, i tak dalej. No i tego paladyna nazwałem Uther oczywiście, tylko że kurka wodna, <laughs> to były czasy, kiedy właściwie no, znajomość języka angielskiego taka pośród uczniów była no, niemalże zerowa, tak? Także ja umiałem powiedzieć co najwyżej yes, no i okej. Uther w polskiej wersji miał angielski przydomek Lightbringer, którego nawet ja nie potrafiłem przeczytać wtedy, także jakoś nazwałem go jakoś na zasadzie Lightbimber. Nie jestem pewien, ale coś na pewno z bimbrem było, bo pani się później zabawnie patrzyła. Warto tutaj dodać, że to moje pierwsze spotkanie z Warcraftem 3 było tak naprawdę dłuższe niż tylko podstawowa wersja gry, tylko i aż. Ponieważ bardzo krótki czas po tym od razu dobrałem się do The Frozen Throne. To nie były czasy, kiedy, wiecie, gra wychodziła i od razu po premierze się ogrywało. Nie, nie, nie. Trzeba było ją najpierw zdobyć, ale pamiętam, że jak skończyłem trójkę, to niedługo później razem z kumplem sobie Frozen Throne załatwiliśmy. Także wtedy to już w ogóle ten Warcraftowy świat wessał mnie na całego, no bo dodatek był tak naprawdę równie dobry co podstawka, pod każdym względem. No i te zakończenie z tym Lich Kingiem na tym tronie. Epic. Po ograniu Warcrafta 3 i dodatku Frozen Throne zacząłem szukać, grzebać i w ogóle szperać, by dowiedzieć się czegoś więcej o tym świecie. No i tak trafiłem na bazujące na Warcrafcie książki, których wtedy, wiele lat temu, było raptem kilka, ale to już zawsze było coś i już człowiek to chłonął. I wyobraźcie sobie, jakież było moje pozytywne zaskoczenie, gdy niedawno dokładnie te same tytuły ponownie zaczęły pojawiać się na naszym rodzimym rynku wydawniczym. Wydawnictwo Insignis w ramach serii Blizzard Legends postanowiło przybliżyć czytelnikom te klasyczne, znane z dawnych lat powieści w nowej odsłonie. Najnowszą książką z tej serii jest nic innego jak Warcraft Dzień Smoka. Historia, którą, wyobraźcie sobie, czytałem po raz pierwszy blisko 20 lat temu. To też nie zdziwcie się, że gdy zobaczyłem już pierwszą zapowiedź tego, że książka znów pojawi się u nas, no to od razu mi się zaświeciły oczka. Powieść jest o tyle ciekawa, że prezentuje nam historię nieznaną z żadnej części. Akcja rozgrywa się krótki czas po wydarzeniach z Warcrafta 2, ale jeszcze przed wyprawą przez Mroczny Portal. Główną osią fabuły są, niespodzianka, smoki, które w świecie Warcrafta pełnią przecież bardzo ważną rolę. Widzicie, po drugiej wojnie, mimo zwycięstwa przymierza nad Hordą, królowa Czerwonych Smoków wciąż była więziona przez orków z klanu Smoczej Paszczy. To też, aby ją wyzwolić, wyruszyła drużyna złożona z maga Ronina, elfiej tropicielki Veresy oraz krasnoludzkiego jeźdźca gryfów Falstada. W międzyczasie inny smok, śmiercioskrzydły, czyli Deathwing, wiecie, ten odpowiedzialny za gruntowny remanent na powierzchni całego Azeroth, miał w zanadrzu chytry plan, który, jeśli by mu się powiódł, pozwoliłby mu objąć władanie nad wszystkimi królestwami ludzi. Ale na tym ograniczę spoilery. Warcraft Dzień Smoka to nie tylko dużo nostalgii, to po prostu bardzo przyjemne czytadło. I to tym bardziej, że dotyczy ono trochę mniej znanych wydarzeń i wątków z historii Warcrafta. Wszystko oczywiście bardzo starannie wydane w serii Blizzard Legends i do tego z nowym tłumaczeniem, w którym nawet prykaz od Blizzarda odnośnie odgórnego przekładu większości nazw własnych nie psuje całościowego efektu.
Książkę czyta się bardzo przyjemnie i oczywiście ekspresowo. No i to wszystko oczywiście w starym, dobrym uniwersum Warcrafta. Jeszcze przed tymi wszystkimi dziwactwami z nowych dodatków do WoWa. Moim zdaniem dla fanów Warcrafta pozycja obowiązkowa. Zwłaszcza jeżeli chcecie sobie zrobić nostalgiczną wycieczkę te 20 lat wstecz, bo <laughs> pierwszy raz książka ukazała się w 2001 roku. Także będzie to bardzo przyjemna wycieczka do czasów, gdy w sumie wszystko było prostsze. W tym także uniwersum Warcrafta. W opisie filmu zostawiam link, gdzie dorwać książkę. A tymczasem pozwólcie, że wróćmy do naszej historii. Bo widzicie, nie jest to jeszcze koniec. Jak wszyscy wiemy, po Warcraftie 3 nadszedł World of Warcraft, który przyczynił się choćby do tego, że zacząłem samodzielnie uczyć się angielskiego, no bo w szkole to tylko mnie germanizowano. I skończyłem w sumie, że teraz ja sam uczę angielskiego. No ale to już jest opowieść na inny czas. Oczywiście w tej całej beczce miodu jest ta kropla dziegciu, czyli Warcraft 3 Reforged, ale we wspomnieniach dobre jest to, że nawet tego typu wpadki nie są w stanie tych wspomnień popsuć. Piszcie w komentarzach, jakie są wasze wspomnienia z Warcraftem trójką? Od czego to się zaczęło? Jak trafiliście w ogóle na ten tytuł? Co z tego wynikło? Komentarze oczywiście należą do was. Jeżeli podobał wam się materiał w takiej konwencji, takich bardziej wspominek o dawnych, dobrych czasach, piszcie w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć więcej. A jeżeli chcecie więcej, to oczywiście łapa w górę mile widziana. Im nas więcej, tym weselej i tym większe zasięgi. Ja mam wtedy więcej motywacji, żeby robić kolejne materiały. Tak, tak. No, a teraz dziękuję wam pięknie za uwagę. Z brodatym pozdrowieniem. Drwal Rębajło.